Polska na Madagaskarze? To mogło się wydarzyć. Polska mogła zdobyć własną kolonię i to nie byle gdzie, bo na egzotycznym Madagaskarze. W 1937 roku Francja, do której należał Madagaskar, miała wystąpić do Polski z propozycją wykupienia wyspy lub uzgodnienia jej 90-letniej dzierżawy. Polska natomiast, wraz z powołaną w 1930 roku Ligą Morską i Kolonialną, widziała w Madagaskarze szansę na rozwój gospodarczy. Planowano również wykorzystać wyspę jako miejsce osiedlenia dla polskiej mniejszości żydowskiej. Dlaczego Madagaskar ostatecznie nie stał się polską kolonią? Pomysł sprzedaży wyspy Polsce wzbudził krytykę francuskich mediów i nie zyskał poparcia nowego rządu Francji. Choć rozmowy na ten temat trwały jeszcze w sierpniu 1939 roku, zostały przerwane przez wybuch II wojny światowej. Ostatecznie plan porzucono, ale ten epizod historii Polski wciąż budzi emocje. A ty co sądzisz o tym pomyśle?